Witajcie. Pewna osoba pisze mi w komentarzu na temat tak zwanego ojca Pio, tak? Że to, że on miał stygmaty, świadczy o tym, że on był blisko Boga, tak, że chodził z Bogiem, no bo taki cud się na nim dokonał. Słuchajcie, ten cud był od diabła, ok? To diabeł chce, aby ludzie w ten sposób cierpieli. To nie jest cud od Boga. Żaden z apostołów nie przechodził takich rzeczy. Ktoś powie, ale co z apostołem Pawłem? Przecież jest napisane, że on właśnie miał stygmaty. Nie, nie jest napisane, że miał stygmaty. Jest mowa o tym, że apostoł Paweł po prostu cierpiał prześladowania, tak, dla Pana Jezusa i miał blizny po tym, ok? Bo ktoś go tam, Żydzi go prześladowali i tak dalej, tak? Także apostoł Paweł był bity za głoszenie Ewangelii. A co do tego tak zwanego ojca Pio, to on po prostu miał te rzeczy od szatana, ok? I jeszcze ta osoba mi napisała, to jest w ogóle komiczną rzecz, że Jan Paweł drugi kanonizował ojca Pio, tak? I to ma być dowodem, że ojciec Pio był święty. Słuchajcie, Jan Paweł drugi jest nie mniejszym szatanem niż ojciec Pio, tak? Jan Paweł drugi płonie dzisiaj w piekle i Jan Paweł drugi nie jest zbawiony absolutnie. On cierpi męki na wieki wieków, tak? Poszedł do piekła. Dlaczego? W objawieniu Jana dwadzieścia jeden osiem jest napisane, że udziałem bałwochwalców, między innymi oczywiście, tak, jest jezioro gorejące ogniem i siarką. Oczywiście to nastąpi potem, tak, że śmieci piekło zostanie wrzucone do jeziora ognia, tak, to jest śmierć druga, tak? Ale w tej chwili Jan Paweł drugi cierpi męki w piekle. Potem zostanie wrzucony dodatkowo do jeziora ognia, tak, aby mu dołożyć do pieca, ok? Także Jan Paweł drugi nie tylko popełniał właśnie ten grzech haniebny, że czynił bałwochwalstwo, ale ciążyła na nim ogromna odpowiedzialność, ponieważ Jan Paweł drugi wielu ludzi czynił synami i córkami piekła gorszymi niż on sam, tak? Skoro on właśnie głosił takie rzeczy, że wolno modlić się do figury maryjnej, można modlić się na różańcu i można robić wiele, wiele innych ohydnych rzeczy, tak?
Jan Paweł drugi właśnie zachęcał do kultu maryjnego. Dlatego on płonie w piekle nie jako zwykły obywatel piekła. On znosi jeszcze gorsze męki niż zwykły obywatel piekła, tak? Jan Paweł drugi jest w gorszym, w dużo, dużo gorszym miejscu od zwykłego obywatela piekła, tak? Jan Paweł drugi cierpi większe męki, ponieważ on nakłaniał wielu, wielu Polaków, tak? Do dzisiaj wielu Polaków uważa, że on był święty. Jaki święty? Święci ludzie nie płoną w piekle, słuchajcie. A Jan Paweł drugi płonie w piekle, więc jaki on był święty, ok? I to nie ja sobie to wymyślam, to Biblia mówi, że Jan Paweł drugi płonie w piekle, tak? Objawienie Jana dwadzieścia jeden osiem, zobaczcie sobie, udziałem bałwochwalców. Czy Jan Paweł drugi kiedykolwiek się nawrócił z tego grzechu? No nigdy, tak? Także płonie w piekle. W istocie, tak jak mówię, jest yy, w znacznie gorszym miejscu. Słuchajcie, powiem wam wprost, w jakim stanie jest w tej chwili Jan Paweł drugi, tak? Skoro już mówię o tych większych cierpieniach. Otóż Jan Paweł drugi rozpływa się jak ślimak w tej chwili, tak? Takie są fakty. Pokazuję i objaśniam. Dlatego nie idźcie tą drogą. Nie podążajcie śladami Jana Pawła drugiego, tak? Bo on czynił ludzi gorszymi piekła niż on sam. Ok? Także otrzymał surowszy wyrok i będzie płonął na wieki w piekle. Ok? No dobrze, to by było na tyle, myślę. Dziękuję za uwagę. E, tak jak mówię, ojciec Pio nie był święty, Jan Paweł drugi także nie był święty. To, że ludzie kogoś uznają za świętego, to kompletnie niczego nie pokazuje i nie objaśnia, tak? To tylko człowiek mówi o, o innym człowieku, że może być święty. Ale czy Bóg tak uważa? To jest najważniejsze. Bóg nie uważa bałwochwalców za ludzi świętych, tak? Także to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.